Dostaliśmy telefon o godzinie jedenastej pięćdziesiąt. Nie wchodzicie z oprawą, nie możecie rozstawić nagłośnienia, nie możecie rozstawić gniazda, nie możecie rozstawić machajek. Generalnie to możecie tylko wejść i możecie po sobie pośpiewać, jak chcecie.
Ale jakie było tego uzasadnienie? Było jakiekolwiek uzasadnienie, czy nie?
Yy, Uzasadnienie było takie, że są to naciski z góry i są to służby, jest to M S W I A i po-, policja powiedziała, że jeżeli P Z P N na to pozwoli, to zostanie od razu skierowany wniosek do prokuratury o spowodowanie zagrożenia bezpieczeństwa publicznego.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Wczoraj no głośno było też o tej oprawie, którą przygotowywaliście, czy to jako wy, jako stowarzyszenie, czy możesz w ogóle powiedzieć też, kto to przygotowywał i w ogóle jak długo i jak, na ile wcześniej już się dogadywaliście, że ta oprawa się po prostu pojawi?
Mm, oprawa była przygotowywana wspólnymi siłami przez grupy kibicowskie z całej Polski. Już nie wdawajmy się w szczegóły, kto dokładnie, bo to tak naprawdę nie ma większego znaczenia.
Mhm. Jasne.
Chodziło o sam efekt finalny, który byłby niesamowity, gdyby, gdyby udało się nam to rozwinąć.
A nie jesteś w stanie wymienić na przykład, kto się też w to zaangażował, czy... Bo to ciekawe w sumie.
No, łatwo było, łatwo było zobaczyć na stadionie, jakie flagi których klubów były rozwieszone na dole, więc mogę powiedzieć, że to, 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 to te, te kluby były zaangażowane <clears throat> w przygotowania tej, tej oprawy.
Mhm.
A wracając do pytania twojego poprzedniego, to pojawiły się w internecie rzeczy, jakoby byśmy nie dali wystarczająco wcześnie znać P Z P N-owi w sprawie, w sprawie tej oprawy, co jest oczywiście nieprawdą, ponieważ o tym wiedziano już dokładnie. Mam tutaj kilka ściąg, żeby nie pomylić dat. Korespondencja pierwsza zaczęła się już piętnastego października, czyli miesiąc temu. Bo w, w pierwszej wersji oprawa miała być wisząca z dachu, ale to, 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 to nie wyszło. Więc dokładnie dziewiętnastego października zgłosiliśmy tą finalną oprawę wraz z jej metrażem i nie było wtedy żadnych zastrzeżeń. To jest dziewiętnasty październik.
To było sześćdziesiąt pięć chyba metrów na...
trzydzieści pięć dokładnie.
Z kim, z kim się wtedy w ogóle kontaktowaliście? To już tak z ciekawości pytam, do kogo trzeba się kierować.
Okay. Mamy po prostu osobę odpowiedzialną w P Z P N-ie za bezpieczeństwo i to był człowiek wyznaczony przez P Z P N, z którym mieliśmy się w tych sprawach kontaktować bezpośrednio.
Okej. Jasne. Czyli co? Właściwie od razu dostaliście zielone światło, żeby to się pojawiło na, na, na trybunach.
Absolutnie tak.
I co? I do, to, do, jakby do momentu meczu, do dnia meczowego nie było żadnych już sygnałów zawarliście?
Nie było żadnych. My dziewiętnastego października jeszcze wysłaliśmy dokładne wiadomości, jeśli chodzi o akredytację, wjazd samochodu, na którym będzie ta oprawa plus bębny.
Specjalnie we własnym zakresie przygotowaliśmy, wyspawaliśmy też gniazdo, z którego można prowadzić doping. O tym już P Z P N wiedział mniej więcej od kwietnia, bo zaczęliśmy te rozmowy prowadzić i było zielone światło jak najbardziej do tego. W tej, w tej wiadomości z dziewiętnastego października też podaliśmy dokładne informacje co do oprawy na Maltę. Rozmiary, wymiary, jak to będzie przewożone i tak dalej, żeby P Z P N miał pełną transparentność z, nas-, z naszej strony, że tutaj nie ma nic do ukrycia, żeby nie było żadnych niespodzianek. I, a dwudziestego drugiego października jeszcze nawet wysłaliśmy poglądowe zdjęcia konstrukcji gniazda, <laughs> żeby, żeby, żeby też mieli, mieli pojęcie, jak to będzie wyglądało. trzydziestego października wystąpiliśmy jeszcze o kolejne akredytacje, bo chcieliśmy zrobić to bardzo profesjonalnie, podzielić tę akredytację dla ludzi odpowiedni, odpowiedzialnych za sprawy techniczne, za gniazdo, za bębny, bo uwierzcie mi, wniesienie sześćdziesięciopięciometrowej yy, łachty na trzydzieści pięć pokrytej farbą, która waży naprawdę dużo, tam trzeba sporo ludzi.
Wiem.
To nie jest tak, że my sobie w piątkę ze stowarzyszenia wejdziemy, ponosimy to na plecach, postawimy gniazdo, podepniemy nagłośnienie.
Hmm.
Mhm. Tam trzeba naprawdę, żeby zrobić to dobrze i profesjonalnie, my potrzebujemy naprawdę czterdzieści osób przy tym, mniej więcej, żeby, żeby to, to, to yy, miało ręce i nogi, żebyśmy po prostu zdążyli, zrobili to dobrze. A umówmy się, robimy to po to, żeby to miało jak najlepszy efekt.
No jasne. I co?
Ja usłyszałem też takie mhm. głosy, że w, na wydarzeniach FIFA czy UEFA generalnie często bywają takie problemy z wniesieniem takiej sektorówki, że to są konkretne ustawy o bezpieczeństwie, że to jest coś innego niż w kontekście Pucharu Polski, trochę w kontrze. Natomiast z drugiej strony, jeżeli rzeczywiście tak jest, to dają wam chyba o tym znaka już na momencie planowania tego, a nie w dniu meczu.
O, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Na to wszystko było zielone światło, przecież mieliśmy taką samą oprawę na Litwie i tam nie było najmniejszych problemów.
Mhm.
A to był mecz wyjazdowy, więc teoretycznie Litwini mogliby powiedzieć, nie chcemy żadnej oprawy, boimy się, jakby wejdźcie tylko na mecz.
Jasne.
A tam było łatwiej załatwić niż w Warszawie, która jest stolicą naszego kraju. No.
I co, w dniu meczu dostaliście informację mailową jakąś czy telefoniczną, że nie ma wjazdu?
<laughs> Nie, dostaliśmy, dostaliśmy telefon o godzinie jedenastej pięćdziesiąt, gdy wszystkie grupy kibicowskie, wszyscy ludzie, którzy byli częścią tego pięknego wydarzenia, no byli już albo na miejscu, albo byli w drodze, bo no umówmy się, niektórzy jechali z nadmorza, niektórzy z gór, jedni mieli bliżej, drudzy dalej.
Nie wchodzicie, sorry.
To była, tak jak powiedziałem, jedenasta pięćdziesiąt. Nie wchodzicie z oprawą, nie możecie rozstawić nagłośnienia, nie możecie rozstawić gniazda, nie możecie rozstawić machajek. Generalnie to możecie tylko wejść i możecie po sobie pośpiewać, jak chcecie.
Ale jakie było tego uzasadnienie? Było jakiekolwiek uzasadnienie, czy nie?
Yy, Uzasadnienie było takie, że są to naciski z góry i są to służby, jest to M S W I A i po-, policja powiedziała, że jeżeli P Z P N na to pozwoli, to zostanie od razu skierowany wniosek do prokuratury o spowodowanie zagrożenia bezpieczeństwa publicznego.
Mhm.
No to nawet jeżeli powiedzmy taki, takie zagrożenie ktokolwiek wyczuwał, to też był czas na to, żeby już wcześniej was o tym poinformować, a nie jak wszystko przygotowaliście.
No, oczywiście, jakby ja bardzo silnie upatruję tutaj jakiejś rozgrywki politycznej, ponieważ sam pan Kierwiński, który jest ministrem spraw wewnętrznych, mhm. zmienił status tej imprezy na imprezy podwyższonego ryzyka kilka dni przed. Dziwnym trafem oczywiście. To podejrzewam, że chodzą takie przypadki po ludziach. I tłumaczył to tym, że na podstawie rozpoznania ich wewnętrznego grupy z całej Polski miały się tutaj zjechać w ramach konfrontacji między sobą, a na dobitkę miała wszystkich zaatakować Legia Warszawa, bo to jest ich teren i nikt nie będzie sobie przejeżdżał na ich teren. I ci ludzie pracują w organach or- państwowych. Płacimy z własnych podatków dla ludzi, którzy ewidentnie nie mają ku temu kompetencji. Ja nie chcę nikogo obrażać, ale jeżeli ja dowiaduję się od, od najwyższych osób w państwie, że one to wiedzą i biorą to za pewnik, że to jest pewne, a ja wiem doskonale od środka, że to nie ma nic wspólnego z prawdą, to, to uważam, że te osoby powinny stracić pracę. I tu jeszcze taki mój apel. Jeżeli państwo czegoś nie wiecie i potrzebujecie speców do rozpracowywania tego, zadzwońcie do mnie. Mój numer telefonu jest wszędzie w internecie. My nie mamy tu nic do ukrycia jako stowarzyszenie. Będziecie chcieli wiedzieć wszystko o prawie, o tym, kto przyjedzie, jak przyjedzie. My chętnie się tym podzielimy, tylko pozwólcie nam działać.
Zwłaszcza, że tak jak obserwowaliśmy obrazki, czy, czy kręciliśmy się po mieście przed meczem, pojawiło się mnóstwo grup kibicowskich, mnóstwo zdjęć, widziałem mnóstwo filmików. Lechia, Gdańsk, Jagiellonia, no z całej Polski zjechały się grupy kibicowskie i no sensacja, nie było żadnych awantur. Każdy razem po prostu szedł. Nawet widziałem filmiki, gdzie nie wiem, idą kibice Lechii Gdańsk ulicami Warszawy, krzyczą Lechia Gdańsk i nie ma z tego powodu żadnych problemów. Nie zaczęli się za winklem kibice Legii Warszawa i jednak nie wparowali w nich z buta, tylko po prostu wszyscy weszli na stadion i dopingowali.
No,
No właśnie, bo też powiedz o tym, tak, no bo tutaj to oficjalne tłumaczenie jest takie, że właśnie kibice się mieli spotkać, żeby się naparzać, jak to oczywiście kibice w oczach, w oczach tutaj polityków, natomiast też przez lata nie chciano dopuścić żadnej grupy kibicowskiej do właśnie dopingowania, z tego względu, że takich rzeczy się obawiano. Wy natomiast y, uważasz, że doprowadziliście do tego, że tutaj była zgoda i takie zjednoczenie, żeby w końcu zrobić coś razem.
tu jest od pierwszego dnia, gdy zakładaliśmy nasze stowarzyszenie, przyświecał nam cel ku temu, żeby zjednoczyć Polskę. Jesteśmy już wystarczająco podzieleni przez politykę, więc wystarczy podziałów, skupmy się na dobrych rzeczach, róbmy fajne rzeczy, cieszmy się z tego, że jesteśmy Polakami, bądźmy z tego dumni. Jeżeli możemy zrobić coś wspólnie, możemy zrobić coś razem, to po prostu to róbmy. Ale ewidentnie komuś przeszkadza to, że gdy grupa ludzi staje się coraz większa, coraz lepiej sobie radzi, jest coraz bliżej ze sobą, no to taką grupą jest trudniej rządzić, trudniej jest ją kontrolować, więc co się wtedy robi? Próbuję ją rozbić. No i wydaje mi się, że wczoraj mieliśmy niestety pierwszą próbę tego, tego rozbicia, ale mam nadzieję, że, że uda nam się z tym wszystkim pójść do przodu, bo my jako stowarzyszenie w dalszym ciągu chcemy ten projekt pchać, chcemy, żeby to wszystko układało się tak jak wcześniej, bo gdy pozwolono nam to robić zgodnie z zasadami, z ustaleniami, które poczyniliśmy z P Z P N-em wcześniej. Każde nasze ustalenie, czy to na meczu w Holandii, czy to na meczu w Kownie, było spełnione w stu procentach. Nasza komunikacja przebiegała bardzo dobrze i wtedy nikt nie miał nikomu nic do zarzucenia.
Mhm.
Było bezpiecznie, tak jak obiecaliśmy, mimo że stały między sobą osoby ze zwaśnionych y, drużyn na co dzień, ale nie mieszajmy piłki ligowej do reprezentacji. My tam jedziemy jako Polacy, jako patrioci i tam nikomu w głowie nie przyświeca to, żeby się sobą bić. Ludzie, apeluję po prostu o zdrowy rozsądek. My naprawdę chcemy tworzyć coś pięknego, coś polskiego, więc nie przeszkadzajcie nam.
Ale słuchaj, jak już dowiedzieliście się, że nie możecie wnosić tej oprawy, no to jednak jakby wasza decyzja była taka, że wchodzicie i dopingujecie, no bo przez te sześćdziesiąt dwie, trzy minuty doping był i
A P Z P N...
Tak.
pewnie, pewnie Dominik na stadionie, czy, czy reszta na stadionie słyszała, jak było przyjemnie. Ja też przed telewizorem, no fajnie było oglądać mecz po prostu z takim mocnym dopingiem.
Tak, to jeszcze tutaj, co, co jest śmieszne, jeżeli ta Legia miała nas zaatakować, to może po prostu słyszała swoją przyśpiewkę, którą bardzo mocno zaśpiewaliśmy w pierwszej połowie i nigdy w życiu nie słyszałem czegoś takiego narodowym.
<laughs> Tak. Sparafrazowaliście.
Był zamknięty dach, to odbijało się od trybun, wracała, aż coś było to w klatce piersiowej.
Siadło fajnie.
Niesamowite uczucie, więc może dlatego stwierdzili, że dobra, zaśpiewali naszą przyśpiewkę, to ich zostawimy.
Czyli to gdybym jeszcze raz miał urodzić się.
Tak, tak, tak. No wyszło to przepięknie, nigdy czegoś takiego na Narodowym nie było. No i wydaje mi się, że nigdy też wcześniej nie było tak głośnego dopingu, że ludzie w telewizji doskonale słyszeli słowa przyśpiewek.
Ale czy da, czy, to, to zapytam najpierw tak, P Z P N po tej całej sytuacji się z wami kontaktował? No bo było od nich też e, jednoznaczne oświadczenie, że piętnują w ogóle race, to co się stało, wrzucanie ich na boisko. No i rozumiem, bo to też uważam, moje zdanie, że taka forma protestu raczej dziecinna i niepotrzebna.
Nie? Absolutnie rac nie miało tam żadnych być. Gdyby strona A i strona B, gdzie stroną A jest P Z P N, my jesteśmy stroną B, dotrzymały ustaleń, powiedzmy, no jeszcze jest policja jako strona C, to ta sytuacja nie miałaby miejsca. Tak naprawdę ludzie, którzy zarządzili tym zakazem, to tak naprawdę oni rzucili te race tyle, że po prostu naszymi rękoma.
No ale nie masz jednak trochę wrażenia, że to jest takie na złość babci odmrożę sobie uszy, jak babcia mówiła załóż czapkę, to ja nie założę, bo wiesz, teraz tak, yy, okej, jakby powiedzmy w cudzysłowie oni pierwsi zawinili, dali wam pretekst, żeby się zirytować w pewien sposób, no ale potem wyrzucacie te race, no i teraz wychodzi P Z P N i mówi, no słuchajcie, no jak mamy z nim współpracować, jak jedna rzecz, która im się nie podoba, oni wrzucają race, przerywają mecz, niszczą murawę,
No, bo mówię,
Ale to, to nie chodzi o jedną rzecz, która się nie podoba.
niszczą boisko. Wiesz, nie musisz, nie trzeba od razu reagować rzucaniem rac.
Jeżeli
Ja jakby w pełni jestem za dopingiem, sam jeżdżę na mecze wyjazdowe i tak dalej i uwielbiam doping i uwielbiam race sam nawet, nie palę może na meczach, ale uwielbiam to, całą tę oprawę.
no robi to wrażenie.
Natomiast chodzi mi tylko o to, że nawet jeżeli nie potoczyło się to po waszej myśli i złamali ustalenia, co jest absolutnie naganne i kibice cierpieli i tak dalej, no to nie trzeba od razu reagować na to wrzucaniem racji. Ja rozumiem, że ty nie jesteś odpowiedzialny za to, że to nie testujesz na trybunach i panowie rzucajcie te race. Rozumiem, że, że no czasem też na trybunach dzieją się rzeczy, nad, nad, nad którymi nie jest w stanie człowiek zapanować. Natomiast no to nie musi być odpowiedzią tak na, na to, co robi P Z P N po prostu. I chodzi mi o to, że w pewien sposób sam daje, sami dajecie też teraz, teraz argument, żeby oni pokazywali, no nie, no jak mamy ich wpuszczać na mecze i dawać im dopingować, nie?
Jak mamy współpracować?
Ale dlaczego nie użyjmy argumentu jako naszych poprzednich dwóch meczów? Porównajmy mecz w Rotterdamie sprzed kilku lat i do ostatniego i porównajmy Kowno, gdzie nie było krzesełek, gdzie połowa stadionu została praktycznie zmaltretowana. Dlaczego nie używamy tych argumentów, pokazując, że jeżeli chcemy, to te środowiska są w stanie współpracować na zasadach narzuconych z góry, co doskonale pokazaliśmy w poprzednich meczach. Ja nie jestem absolutnie za tym, żeby kogoś oceniać, kto rzucił tę racę, czy słusznie, czy niesłusznie, bo zawsze znajdą się dwie strony. Tamci powiedzą, że słusznie, ktoś powie, że niesłusznie. Jakby wydaje mi się, że to nie jest clue w tym wszystkim tak naprawdę, bo są ludzie, którzy zostaną opluci, staną przed lustrem i powiedzą, a deszcz pada, nic się nie stało. A są ludzie, zakładam, że ludzie, którzy są połączeni z grupami kibicowskimi, są to ludzie charakterni, z jakimiś zasadami. Jeżeli ktoś ich w taki sposób traktuje, to oni no, nie powiedzą, że pada deszcz, tylko odpowiedzą tym samym.
Nie, ja, ja oczywiście roz, rozumiem, że nie jestem entuzjastą teorii o tym, że trzeba nastawić drugi policzek i dać się po nim wytrzaskać.
Brak szacunku za brak szacunku.
Tym niemniej chodzi mi o to, że spore pole do zagospodarowania i nie wiem, czy akurat, <laughs> nie wiem, mam wątpliwości, czy akurat rzucanie raz, wiesz, pod nogi bramkarza reprezentacji Polski jest właściwym rozwiązaniem. Trudno mi też teraz powiedzieć, jakie narzędzia moglibyście wy jako kibice wykorzystać, bo, bo to też...
I to jest też świetny argument, bo tak naprawdę w takim momencie
No wiem, rozumiem, że macie trochę ręce związane, tak? I nie macie za bardzo możliwości, no bo odbijacie się od ściany.
związane, dokładnie tak.
Natomiast mówię, no trochę mi, trochę mi szkoda, bo sam jestem entuzjastą dopingu, chcę, żeby ci kibice byli, ale wiem, że teraz jak te racje są...
Nie pomagacie, nie... Jest to forma protestu, która nie pomaga też jakby wam, ani nikomu, nie? Na zasadzie, bo też wiesz, jest
No.
Ja rozumiem, logika jest jak najbardziej za tym, jasne, jasne.
jakiś tam dobry moment reprezentacji, kwestia bezpieczeństwa.
Może to, to jest pokłosie po prostu tego, że tamta decyzja o zakazie była spontaniczna i tamci ludzie też podjęli spontaniczną decyzję pod wpływem, pod wpływem jakiejś chwili.
A czy teraz w ogóle jaki jest y, twoim zdaniem status, jak, jak to będzie wygląda na następnych meczach? Nie wiem, będzie doping, nie będzie? Będziecie jeszcze raz próbowali jakieś oprawy stworzyć, czy...
I no my zgodnie, zgodnie z ustaleniami, bo trzymamy się ustaleń, które poczyniliśmy wcześniej, jesteśmy dorosłymi ludźmi.
A, na Maltę jesteście dogadani, tak jak mówiłeś.
Jesteśmy tak, bo oprawa poleciała yy, i wszystkie, wszystkie atrybuty yy, już samolotem, więc zakładam, że już chyba dzisiaj wylądowała. Yy, tak też lecimy tam zgodnie z planem i z tym, co ustaliliśmy wcześniej. Yy, z naszej strony jak najbardziej Jesteśmy za tym, żeby, żeby ten wózek dalej pchać, bo chyba pokazaliśmy w poprzednich meczach, że potrafimy to zrobić naprawdę świetnie. Zawodnicy, którzy przyszli, cieszyli się. Sam Robert Lewandowski, który rzucił tą koszulkę, w której teraz jestem, na znak podziękowania i przyjaźni z kibicami. My chcielibyśmy im dawać to w dalszym ciągu. Chcielibyśmy im pomagać i realizować siebie jako ludzie, jako Polacy, jako patrioci. Tylko chcemy być traktowani poważnie. Jeżeli się z dorosłymi ludźmi umawiamy na A, B i C i oni wymagają od nas A, B i C, to, to musi być obopólne. To nie może być tak, że my będziemy wykonywać wszystko, a oni w zależności od tego, jak wiatr zawieje albo ktoś powie, bo nie wierzę, że tak wysoce, wysoko postawieni ludzie w P Z P N-ie nie mieli żadnego wpływu na to, żeby po, po, próbować coś z tą decyzją zrobić. Zakładam, że po prostu to było umycie rąk, jakby dogadujcie się, bo nam powiedziano, że my nic z tym nie możemy zrobić, jedźcie sobie do e, dyrekcji, do ochrony, do dy, dy, departamentu odpowiedzialnego za ochronę na stadionie. No i pojechaliśmy na stadion i tam pan przywitał naszą delegację. Powiedział, nie mamy o czym rozmawiać, dajcie sobie spokój, nic tu nie będzie, nic nie wniesiecie. Więc P Z P N nawet nie próbował jakiegoś wywrzeć na nich chociaż trochę, żeby w jakikolwiek sposób nam pomóc.
Okay.
Wyszli z założenia, okej, nie, to nie, jakby my jesteśmy pomiędzy, Rób, załatwiajcie to między sobą.
A to, to wyjście tam nie wiem ilu osób, ale to opuszczenie sektora też tam około siedemdziesiątej, sześćdziesiątej minuty, to też jakiś spontaniczny pomysł na protestu, czy
Tak, to, to narodziło się w trakcie, w trakcie jeszcze na chwilę przed rozpoczęciem meczu, w ramach tego, że no potraktowano nas jak potraktowano, więc poka- chcieliśmy pokazać, jak może wyglądać stadion, jak pięknie może być. Do tego, jak będzie po naszym wyjściu, czyli wracamy znowu do monitorów, klaszczemy i jakiś D J prowadzi karaoke.
sala była cisza? Tak.
No ale to jest, wiesz, to wydaje mi się, to jest forma protestu też, która poniesie się po świecie, a ma zupełnie in, jakby inną moc, bo nie zabiera wam argumentów a propos łamania prawa, nie?
I to jest, zobacz, właśnie to jest, o to, o to mi chodzi a propos, a propos tych rad. Dajesz do zrozumienia, że jesteście z czegoś niezadowoleni, wychodząc na przykład już, bo też widziałem głosy krytyki, że jak można wyjść z meczu własnej drużyny, ale jakby rozumiem, no kibice w pewien sposób chcą coś zamanifestować i to jest coś, co jakby no nie robi krzywdy, tak? Nie wpływa, nie wpływa na, na, na drugiego człowieka, na widowisko i uważam, że to już jest bardziej taka, powiedzmy, sensowna forma protestu niż, no, niż to rzucanie rac, no. Niestety.
No, no z tym argumentem nie ma co się kłócić, no bo jakby już powiedziałem, logika jest, no to się wydarzyło, nie rozmawiajmy może już o tym, co się wydarzyło, tylko skupmy się na, na, na przyszłości.
Mieliś, no. Tak. Mm.
My jak najbardziej dalej jesteśmy za zjednoczeniem i konstruowaniem tego pięknego tworu, który zaczęliśmy e, rok temu. Jesteśmy w stanie podejść do tego, tak jak jest dwójka e, teściów czy kogoś tam na weselu, wypiją wódkę, pokłócą się, zwyzywają. Ale gdy przychodzi kolejne Boże Narodzenie albo inne wesele, to siedzą znowu przy tej wódce, rozmawiają, zbijają piątki. Więc może nie musimy być aż na tyle, na tyle blisko, żeby zbijać te piątki, ale jesteśmy w dalszym ciągu za tym, żeby, żeby to pchać. Niech też może zadecydują ludzie, niech, niech, niech powiedzą, niech się wypowiedzą, czy chcą stadion z karaoke i z klaskaniem do monitora, czy chcą być częścią tego wydarzenia przy tak mocnym dopingu i chyba też bardzo dużo zależy od zawodników, żeby się wypowiedzieli, czy oni wolą taki pasywny, nazwijmy to, doping, czy pozwo- po- pozwolą nam w dalszym ciągu pchać ten wózek tak, jak pchamy, tylko po prostu z obopólnym poszanowaniem, że jeżeli na coś się umawiamy, to dotrzymujemy obietnic. My do tego momentu dotrzymywaliśmy ich w stu procentach i dalej jesteśmy za tym, żeby tak robić. Więc tak naprawdę e, wszystko zależy teraz e, od reszty. My jesteśmy w dalszym ciągu gotowi, gotowi na to, żeby zapomnieć o tej sytuacji, spotkać się, porozmawiać, wyeliminować jeszcze ewentualne jakieś niedogodności. No i robimy to dla Polski, więc to jest nie tylko w naszym interesie, ale miejmy nadzieję też P Z P N-u, służb i tak dalej, że takie sytuacje jak na wczorajszym meczu nie będą miały miejsca.
Słuchaj, to co, zobaczymy, co, co, co masz ze sobą.
Jasne.
Możemy sobie, możemy sobie wyjść, nie musimy przerywać, bo,
Pewnie.
Przejdźmy sobie, ale piękne ujęcie. A powiedz mi, a na Maltę, na Maltę sektorówka też y, będzie, jest
bo może nas...
Będzie.
planowana? Co tam jest? Y?
Będzie.
Ale ta sama, czy nie? No tam nie ma, nie ma miejsca nawet.
No nie, no nie, tam, tamtej to byśmy nie przenieśli w taki sposób.
<laughs> Proszę.
Dziękuję uprzejmie. Koszulka prosto od lewego, tak jak wczoraj mówiłeś.
Tak, to jest dokładnie, dokładnie ta sama, którą rzucił w Litwie, na Litwie, więc...
To wychodzimy na parking. Co tutaj przywiozłeś? O kurde, porządny sprzęt, konkretnie.
Jest, na pacy, dużo rzeczy. <laughs> Kartony jakieś.
No, mieliśmy kilka tysięcy serpentyn, kilkaset flag, machajek, całe gniazdo przygotowane
Okej.
Całe gniazdo przygotowane zgodnie ze wszystkimi przepisami, P P O S, B H P i tak dalej, i tak dalej.
zgodnie ze wszystkimi.
W kartonach są, pewnie już teraz nawet przemoczonych. <laughs> Zdążyło się zamoknąć.
Okej.
Jest tutaj pełno machajek. Cała konstrukcja gniazda, tak jak widzisz.
Mm.
No, miało być piękne piłkarskie święto, a potraktowano nas, nie chcę używać brzydkich słów, co najmniej jak gówniarzy.
Wy macie jakiś P Z P N wam udostępnia powiedzmy jakiś magazyn na takie rzeczy, czy musisz to w swoim garażu utrzymać?
Nie, próbowaliśmy, próbowaliśmy, powiedzieli, że nie. Próbowaliśmy też odezwać się kilka dni temu do włodarzy Stadionu Narodowego, to bo oni powiedzieli, że oni tylko komercyjnie współpracują, ale że w chwili obecnej i tak nie mają miejsca.
Okej. Okej.
Ile na to wydaje, wydaliście ogólnie na przygotowanie wszystkiego?
No właśnie, powiedz w sumie tak, o ile, na ile możesz powiedzieć też, no ale ja mam świadomość, ile to może kosztować.
Wyobraźcie sobie, jeżeli oprawa ma sześćdziesiąt pięć metrów na trzydzieści pięć, to jest mniej więcej jak do tamtego płotu, prawie że strzelam to około sześćdziesiąt metrów, trzydzieści pięć to jak prawie szerokość parkingu. Ile tam musiało na to pójść farby i ile tam było setek godzin pracy ludzi, którzy nie wzięli za to żadnych pieniędzy, bo są po prostu, robią to dla jakiejś, dla celu nadrzędnego, ale na to wszystko wydaliśmy grubo w dziesiątkach tysięcy.
Mhm. No jasne.
W dziesiątkach pieniędzy
Prywatnie.
Wszystkich kibiców, bo była zrzutka, każdy pomagał na tyle, ile mógł. Więc jakby tutaj jeszcze wracając do tego, że policja rozpracowała to na podstawie tego, że mają być bitki, kto normalny zrzuca się na, <laughs> na oprawę, kupuje bilet, przyjeżdża taki kawał, żeby się sobą bić. No przecież to nie ma sensu. Tu nie ma logiki.
Nie, nie ma.
To jest...
Logiki tutaj nie ma.
Logiki tutaj nie ma, więc no,
Nie no, zwłaszcza, że było bardzo
Zróbmy tak
jest to,
spokojnie.
przejąć to pięknie cały ten...
tak, jest to przykry obrazek, bo to mogłoby sprawić, że Stadion Narodowy e, zapłonąłby wczoraj w zupełnie inny sposób. Bo zapłonąłby biało-czerwonym dopingiem prosto z serducha. E, wrzuciliśmy kilka nowych przyśpiewek.
Pokażmy dokładnie, co tutaj się też dzieje na...
A co, nie zmarnuje się chyba to, nie? Jeszcze
E, no, zobaczymy, jak potoczy się sytuacja.
Szkoda towaru.
Tak jak mówię, my jesteśmy otwarci do tego, żeby zasiąść dalej do rozmów i ten wózek pchać. Zostawiamy decyzję tak naprawdę tym ludziom u góry, u góry, którym zależało na tym, żeby to tego dnia zniszczyć.
Szkoda, szkoda, bo ta oprawa yy, i ta grafika, która krążyła za, za Orłem, to ta do boju, do boju Polska, tak?
Tak, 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 tak.
Bo też ludzie się zastanawiali, no, że może oprawa nie wpuszczona, no bo jakieś obraźliwe hasła.
No była... No ale
Nie macie jej tutaj.
tam oprawa oprawą, ale plastikowe machajki, wyjmę teraz tego
No.
A, spoko.
Właśnie.
z flagami, no tu nie ma nic niebezpiecznego, to jest na każdym meczu, to już było.
Widzę, widzę. To. Nie, no wiadomo.
To jest ewidentna gra polityczna, że ktoś chciał pokazać komuś, co może, co może, żebyśmy się nie rozpędzali. Tak, tak ja odbieram to personalnie, nie będę mówił za wszystkich. No tak naprawdę zepsuł wielkie święto.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.